U, właśnie jemy pyszny obiad.
Tomek zabiera dzieciom ich zabawki.
Kurczaki już zjadłyśmy, a teraz mamy zapiekankę.
To moja kredka!
A jutro są kotlety mielone, a wczoraj była zupa pomidorowa.
Wcale nie słucha pani. Tomku, ułóż zabawki.
A my oglądamy telewizję.
Tomek ciągle zaczepia inne dzieci.
Czyli obrazki dla pierwszoklasistych.
Nie staje grzecznie w parach, a na placu zabaw często bije swoich kolegów.
O, wygląda na to.
Tomku, nie popychaj Agatki.
Gazetki szkolne gotowe.
Znajdź swoją parę.
I Angry Alex też.
Tomku, nie bij Pawła.
I ten kociek śpi.
Au!
Pamiętajcie, dzieci, musicie uważać, bo kabel jest niestety załamany.
Nie bij mnie! Odpowiada kolega Tomka.
Przyjdzie zaraz tatuś go naprawi.
Podczas posiłków Tomek zachowuje się naprawdę nieładnie.
Na razie nie dotykajcie, ok? Okej, będziemy uważać.
Jak myślisz, co pani wychowawczyni powie?
Okej, to papatki. W tamtym roku nagraliśmy ten świat małej księżniczki w prawdziwym życiu. Ja nie chcę spać, pamiętam go. Tutaj mam już przygotowaną kartkę do drugiej klasy. Ale my idziemy teraz do ósmej klasy i jestem trochę zasmucona przed egzaminami. A te czyste kartki to zrobimy coś własnego. Mm. Smacznego wam życzę. Teraz mamy ochotę na cukierki. A oto cukierki Rainbow Nerds. Mam w miarce dozującej. A tutaj one są obok lizaków w Septusie. Okej, to możemy teraz iść się bawić. Tylko uważajcie, bo tam jest kabel załamany. Okej. Więc co weźmiemy do zabawy? Weźmy tego trota, który ja go pomalowałam. Hopla, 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 hopla. O nie, wpadła daleko! Ui, ui, ui. I co tam spadło? O nie, to jest trot właśnie. O nie, trot wpadł aż do gniazda elektrycznego. Jak teraz wyjmiemy? Musimy zapytać tatę. Nie dam radę, ale ostrożnie, dobrze. Muszę zrobić delikatnie. Mam nadzieję, że nie porażę prądem. O, mam. Mogę wyjąć. A, rażę się, a! Ej, co się stało, owieczko? Owieczka, słyszysz? Owieczka! Mamusiu, co tam się stało? Owca poraziła prądem. O, <gasps> owca, mówiłam ci, żebyś musiała uważać. Musisz, kochanie, uważać, wiedzieć, jaki jest kabel załamany.
Ta owca nie mówi. Jak to nie mówi? Chyba gardło go boli. Owca, słyszysz? Owca! No nie chcę mówić. O, no to fajnie. Zadzwonimy po pogotowie. Miau! O nie, kot się jeszcze obudził. Stój, kotu, ty też uważaj. Proszę karetkę szybko, owca poraziła prądem. Niegrzeczny kociak, chodź, dam ci coś do jedzenia i coś na uspokojenie. Dzień dobry, dzień dobry. Kogo mamy? Owca. Poraziła prądem przed chwilą. Ojejku, to niedobrze. Osłucham go. Czy ta owca umrze, bo nie żyje? Nie, raczej nie umrze. Będzie być w szpitalu przez trzy dni. Nie, tylko nie przez trzy dni, ale jest obok Meduza i Ryś. To jest mały lekarz Agu. Już go zakładam stetoskop. Uch, na szczęście jest oddech prawidłowy, ale trochę się poraziło. Okej, to tyle. Zabierzemy go prosto do szpitala. Nie, tylko nie do szpitala, owieczko. Jedziemy do szpitala.
Wio, wio.
Dzień dobry, co się stało? Słyszałam pogotowie. Owca się poraziła prądem. Jak to się poraziła prądem? Nie ma go! Powiedział pan doktor, że będzie w szpitalu przez trzy dni. To, to ten trot niechcący spadł. Uważaj, Meduzo, nie chcę, żebyś też poraziła prądem. Ja go najlepiej wyjmę. Proszę bardzo. Jak teraz mam grać, jak nie ma owcy? To może ze Steve'em? O tak, dobry pomysł. O nie! Teraz tam spadła na szafę, do góry.